Zobaczmy się ze smokiem. Nie tak daleko w sumie. I tak mieliśmy tam iść. Nie potrzebuję się z tymi znekrami bić. Powiem nawet więcej, jest to kompletnie zbędne.
No!
Ale tych zleceń wykonanych tyle, wszystkiego tyle, a kasy dalej mało.
Witaj znowu. Widzisz? Wcale nie chciałem cię oszukać. Proszę, to twoje pieniądze.
Masz szczęście, bo nie jestem znany z wyrozumiałości. Tak czy inaczej radziłbym ci znaleźć sobie inne zajęcie.
Także ten tego. Pójdziemy jeszcze do tego kolesia i wydamy go Jarlowi. O.
Wiedźmin, przychodzicie w sprawie smoka, co?
Powiedz coś o tym smoku, jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na trzydziestu dwóch wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany. Mógłbyś je opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak... Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę. Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
Znowu jakiś zachorzały do druidów przybył.
Niech się zrobi trochę jaśniej. Wtedy idziemy na to polowanie. Może nawet przestanie padać. No, idealnie.
W nocy przyszli bojowie z Randwej.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił. Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża. Pogruchotane kości. Spadł z wysoka.
Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
No dobra, to teraz tylko znaleźć na widłogona pewnie owcę jakąś. Albo inną krowę. Ale nie ma co im się dziwić, że myśleli, że to smok. W końcu, no, ludzie, wiesz, tak na co dzień nie widzą potworów, nie? Nawet ci ze świata Wiedźmina.
To pomożecie ze smokiem czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę.
Nie byłbym tego taki pewien, bo to w końcu ja steruję.
Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie! Chodź, idziemy polować na widłogona. I owca! Ruchy, ruchy, owca!
Zginęłaś w słusznej sprawie, owco. Niech ci ziemia lekką będzie. Naprzód! Płotka nie tak szybko.
Uważaj sobie!
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem, jadem strzykał?
To nie był smok, tylko widłogon. Wygląda podobnie, ale jest mniejszy i mniej niebezpieczny.
Skoro mniej niebezpieczny, to i nagroda będzie mniejsza.
Umówiliśmy się na konkretną kwotę.
Tak, ale za smoka! Jakbym wiedział, że to jakiś widły ogon, to sam bym go utłukł i tyle. Jest potwór, przychodzi wiedźmin i nie ma potwora.
No, parszywi ludzie.
Wam to się chyba powodzi, co? Słyszałem, że macie w górach srebro.
Ale czy nie jest dokładnie tak samo I R L jak tutaj w Wiedźminie? Że jak ktoś sobie coś ubzdura, powiedzmy jak tutaj było z tym smokiem takim wydługonem, to koleś mówił, że będzie za zabicie potwora, będzie tam konkretna stawka. No i tu się okazuje, że to był inny potwór niż on myślał, to on mówi, a to bym sobie sam poradził, to dam ci mniej. To jednak się na coś umawialiśmy, nie? Gdybym wiedział, że on tak postąpi, no to bym mu skłamał i powiedział, że jednak yy, to był ten smok, nie? Żeby on tam mógł się popodniecać, że smok był koło ich wioski. No ja bym dostał uczciwą zapłatę jako wiedźmin.
Ale witaj, Wiedźminie.
No i w rzeczywistości jest dokładnie to samo.
Przychodzę w sprawie zaginionych górników.
Może ci programiści chcieli się odkuć tutaj.
No, chodzą słuchy, że w górach na północ stąd jest srebro, a nam pieniądz potrzebny, żeby wyszykować drakary na rajdy. Wysłaliśmy paru chłopców, żeby zobaczyli, ile prawdy w plotkach. No i nie wrócili.
Srebra w górach może nie być, ale potwory są na pewno. Sprawdzę, czy górnicy ich nie spotkali.
Dzięki, Wiedźminie. Drzewie tylu obcych na wyspach.
No i tak muszę się odnieść trochę do tego, dlaczego tak w rzeczywistości jest według mnie. Bo sam to wynajmuję pokoje. I mniej więcej wiem, z czym to się je. I praktycznie rok do roku jest to samo. I dlatego najbezpieczniej jest spisywać dokładne umowy i robić wszystko legalnie. Bo jak ty robisz nielegalnie, to ktoś może cię, delikatnie mówiąc, wyruchać i to bez mydła. Dla przykładu, o, cyklop. To najpierw zajmijmy się cyklopem, a wtedy o tym powiem. Dla przykładu, umawiasz się z kimś na konkretną kwotę za tam powiedzmy cały miesiąc wynajmu, tak? No i co z tego, jak nie masz spisanej umowy i później on ci mówi, że no u niego tam kiepsko interes, u niego kiepsko to, no i on ci tyle nie zapłaci. I tyle. I koniec. Dlatego najlepiej spisywać umowy,
Obóz górników.
brać pieniądze w przód i nie starać się być człowiekiem, bo jak to powiedziała wcześniej babka w zeszłym roku, która zwolniła dwie swoje pracownice, bo nie opłacało jej się im trzymać.
Może będą jakieś ślady.
Ją gówno obchodziło to, że one nie, ma, nie będą miały pracy teraz przez dwa miesiące. Po prostu dla niej będzie tam o kilka złociszy więcej. No i jak ona mi to powiedziała, business is business. No, a ja jej odpowiedziałem w ten sposób, no to pani musi zapłacić całość. Business is business. I koniec.
Także tu nie ma co liczyć na uczciwość ludzką. Nawet jak to są znajomi albo znajomych znajomi. Dałem się zrobić strasznie temu wilkowi. Myślałem, że z drugiej strony podleci. Że nie przejdzie i będę mógł już atakować, a tu nie.
Rany jakby od tępego narzędzia. Klatka piersiowa zmiażdżona do szczętu. Ktoś tu się czołgał, ktoś ze złamaną nogą. Pokruszone kości, ludzkie.
No już pomijam oczywiście to, ile osób chce mieć tam, powiedzmy, tam na rachunku uproszczonym, czy tam na fakturze o wiele więcej wystawione niż faktycznie płaci, nie? To jest masakra, jak ludzie oszukują ten kraj. Ale akurat tutaj to się wcale im nie dziwię, bo to jest antyludzkie państwo, jeżeli chodzi o prowadzenie swojego biznesu.
Rozległe stłuczenie.
Tyle, ile ty zarobków musisz oddawać, to jest szkoda gadać. Jeszcze tam na tej karcie, jak tam nie mam przekroczone, no to nie jest tam jakoś mega, no ale zawsze coś, nie? Zawsze tam powiedzmy tyle, co ja muszę oddać do państwa z moich zarobków, z tych na czysto, ile muszę jeszcze później oddać, to jest tyle, że w sumie no za takie te cztery miesiące, co ten biznes prowadzę, powiedzmy, trzy, cztery, różnie to wygląda, no to byłbym w stanie kupić sobie tam powiedzmy jakiś procesor za to, co oddam, albo po prostu <clears throat> byłbym w stanie kupić sobie słaby komputer, nie?
Troll skalny. Przestań! Chcę porozmawiać. Czekaj, chcę porozmawiać.
Rozmawiać? Dobra. Ale ty spokój, bo jak nie, ja ty łup jak tamtych.
Właśnie. Czemu ty ich łup?
Weszli w dom. Ja mówię, człeki won, a oni łup, łup w moje kamienie. To i ja łup.
Z tego, co mówisz, sami się prosili o kłopoty. Daruję ci tym razem. Ale jeśli zabijesz jeszcze jakiegoś człowieka, wrócę tu i utnę ci łeb, rozumiesz?
Nie. Dużo słów. Głowa boli.
Ach, spróbujmy jeszcze raz. Jak ty jeszcze ludzi łup, to ja cię ciach, trach i bum.
A, to ja już nie łup. A ty weź to, że ty dobry i mnie nie łup.
Sympatyczny troll. I teraz wykłócać się z tym zleceniodawcą, dlaczego ja nie zabiłem trolla. Ale za zlecenia wiedźmińskie idzie o wiele więcej kasy niż za zadania.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Super.
Witaj, Wiedźminie.
Górnicy nie żyją. Nie wiedzieliście, że tam mieszka troll?
No, ktoś niby coś wspominał, ale...
Ale chciwość przyćmiła rozsądek.
Nie tobie nas oceniać. Mów, co z trolem?
Zostawiłem go w spokoju i wam radzę zrobić to samo.
Stchórzyłeś znaczy. Taki z ciebie zabójca potworów? Zejdź mi z oczu! Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedziołaki zaatakowały? A skąd wy tu?
Dobra, ja muszę tu jednak... Hmm.
Dobrze, dobrze. Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedziołaki zaatakowały?
Nie chciał kasy dać. Mamy jak komornik. W sumie komornik to jest taki dziwny zawód.
Nakera. Sebald był tam futra sprzedać i mówi, że garnizon
Czy on jeszcze funkcjonuje, tak? Parcie? W sercu lasu. Świetna nazwa dla questa. <laughs> Ale dobra, ja tu się trochę rozgadałem o tych nieuczciwościach i innych. Także tutaj na razie ja kończę i w sercu lasu zrobimy sobie już później. Hej.